Mimo że stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości przypadało rok temu, to w Poznaniu niepodległościowych akcentów nie brakuje. Już we wtorek, 29 października o godzinie 19 w auli UAM-u przy ulicy Wieniawskiego odbędzie się koncert Poznańska Muzyka Wolności. Głównym organizatorem wydarzenia jest miasto Poznań i Polskie Towarzystwo Artystów, Autorów, Animatorów Kultury. Z kamerą zajrzeliśmy do Zespołu Szkół Muzycznych przy ulicy Głogowskiej, by sprawdzić, jak przebiegają próby do tego wydarzenia.
Ten koncert opiera się na przesłaniu, jak wspomniałem, semantycznym, tekstowym, ale również warstwa muzyczna będzie znacząca. Dlatego zaprosiliśmy orkiestrę pod dyrekcją Wiesława Bednarka i różne odcienie muzyki. Będzie trochę muzyka urokowiona, trochę udżezowiona, ale wszystko właśnie w takiej konwencji, że hasło Poznańska Muzyka Wolności będzie rozbrzmiewało nie tylko podczas tego koncertu, ale na pewno później. Zamierzamy z tego zrobić nagranie, wydać to na płycie i niech muzyka trafi pod strzechy, ta muzyka wolności.
Do organizacji koncertu przyłączyło się drugie skrzydło lotnictwa taktycznego.
Dlaczego postanowiliśmy się przyłączyć do takiego koncertu? Ponieważ jest to zgodne ze statusem naszej działalności. Wspieramy historyczną działalność, historyczną mowę, wspieramy wszelkie rodzaje patriotyczne inicjatywy.
W koncercie weźmie udział kilkunastu wokalistów. Na scenie wystąpi duet Anno Domini z chórem Arion, a także wokaliści m.in. Halina Benedyk, Piotr Kuźniak, Grzegorz Kupczyk, Dariusz Renert czy Ewelina Reichel, która na co dzień pracuje jako nauczycielka w szkole na Winogradach, a po godzinach realizuje się jako wokalistka, autorka tekstów i muzyki. Nagrodzona przez Krzysztofa Wodniczaka Nagrodą Wodnika za poznańską działalność muzyczną.
Wykonamy wraz z Piotrem Kałużnym i triem Piotra Kałużnego oraz orkiestrą tutaj Szkoły Muzycznej dwa utwory. Pierwszy nosi tytuł Słowa, Słowa, natomiast drugi tutaj jest Dom.
Czy wcześniej pani miała okazję już zaprezentować się przed szerszą publicznością w Poznaniu?
Tak, już tutaj wielokrotnie, ponieważ działam w Poznaniu. Ja tą szkołę w ogóle kończyłam, studium piosenkarskie, potem Akademię Muzyczną, A tutaj z Piotrem pracuję od 10 lat i koncertujemy wspólnie właśnie z naszymi projektami artystycznymi, także nie jestem może tutaj tak znana jak Halina Benedyk, czy jak Piotr Szulc, czy jak Piotr Kuźniak, ale ta nagroda Wodnika wówczas to była taka dla mnie duża zachęta, bo po prostu zauważono właśnie moją pracę, mój jakiś tam wkład recitalowy tutaj w to, co się dzieje w Poznaniu. Także jestem ogromnie zaszczycona, że zostałam zaproszona do tego projektu.
A dzisiaj pojawił się w Pani głowie taki sentyment, że powróciła Pani do tego starego budynku szkoły muzycznej?
Pojawił się taki sentyment, bo bardzo dużo zawdzięczam osobom, które tutaj mnie prowadziły przez 2 lata, bo obecnie to studium piosenkarskie, z tego co wiem, trwa 3 lata, a ja jeszcze kończyłam w cyklu dwuletnim. No to bardzo piękne lata były dla mnie. Bardzo rzeczywiście sentyment, pozdrawiam wszystkich moich nauczycieli wspaniałych. <laughs>
Akompaniować artystom, oprócz tria Piotra Kałużnego, będą m.in. orkiestra Sunflower z Piotrem Wizą przy fortepianie, a także chór i orkiestra Zespołu Szkół Muzycznych pod dyrekcją Wiesława Bednarka. Jak długo trwają przygotowania?
Tego konkretnie trwają od końca sierpnia, gdzie spotkaliśmy się, ustaliliśmy się, co pójdzie, jak pójdzie, no i od września zaczęliśmy próbować. Mówię o młodzieży ze szkoły muzycznej, ze zespołu szkół muzycznych.
Jak widzimy, spora grupa będzie orkiestrowa.
No dzisiaj nie ma wszystkich, jeszcze jeśli filmowaliście, nie ma wszystkich, po prostu część młodzieży jest na kursach mistrzowskich na przykład. No część jest chora, jak to jesienią. No ale za tydzień, za 2 tygodnie to już im dalej w las, tym nas będzie więcej i już będziemy w docelowym składzie. No a to będzie gdzieś te 45 osób, tu jest dzisiaj dopiero gdzieś tak, powiedzmy 2/3, tak między 2/3 a 3/4 dziś na próbie.
Wstęp na koncert jest zaproszeniem. Mamy dla Państwa 3 podwójne wejściówki. Wystarczy napisać do nas wiadomość mailową na adres podany na ekranie, w tytule wpisując Poznańska Muzyka Wolności. Zaproszenia otrzymają 3 pierwsze osoby. Serdecznie zapraszamy.